Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy?
Witam Państwa w świąteczny wieczór w poniedziałek 11 listopada. Zapraszam na szczególne wydanie wiadomości regionalnych. Dziś w wiadomościach Żary oddały hołd żołnierzom. Patriotyczne karaoke, patriotyczna gimnastyka. Przedszkolaki o niepodległości. Przed kościołem pod wezwaniem świętego Józefa Oblubieńca w Żarach zebrali się wczoraj mieszkańcy, kombatanci, władze miasta i powiatu. Oddali hołd tym, którzy 95 lat temu wywalczyli dla nas niepodległość. Mimo że wieczór był chłodny, nie zabrakło mieszkańców Żar. Chcieli wspomnieć i uczcić tych, którzy przelali krew za wolność naszej ojczyzny.
Witam poczty sztandarowe i sztandary żarskich organizacji i żarskich szkół. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się w 95. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Są to wydarzenia, które nie mają precedensu w historii i są jedne z najważniejszych w naszej historii. Spotkaliśmy się, aby oddać cześć wszystkim znanym i bezimiennym obrońcom ojczyzny, których krew przelana spowodowała, że mamy dzisiaj wolną i niepodległą ojczyznę.
Boże, Ojcze przodków naszych, z Twojej woli dzisiejszy dzień przeżywamy jako dzień wolności, naszej polskiej wolności. Przeżywamy go jako dzień pamięci o tych, którzy przez naszą ojczyznę szli do domu Twoich obietnic, do Twego świętego Królestwa. Wspominamy dzisiaj tych, którzy 1000 lat kształtowali polską ziemię, ziemię trudnego wyzwania i polski los, los cierpienia i krzyża.
Przedstawiciele miasta, powiatu, organizacji pozarządowych, wojskowi, harcerze oraz kombatanci złożyli kwiaty i zapalili znicze przy pomniku żołnierza polskiego.
Wiązankę składają przedstawiciele samorządu miasta Żary z panem burmistrzem Wacławem Matuszonkiem na czele. Wiązankę składają przedstawiciele starostwa powiatowego z panem starostą Markiem Cieślakiem. Delegacja żołnierzy z 34. Brygady Kawalerii Pancernej z Żagańca.
To był wyjątkowy wieczór pełen refleksji.
Patriotyzm dla mnie to właściwie obowiązek pamiętania o tym, co było i myślenia o tym, co ma być w przyszłości. Czyli takie jakby pamiętanie o tych, którzy dla nas tak wiele zrobili i na dzień dzisiejszy jednocześnie pielęgnowanie tej idei. Tak na co dzień porządna praca, udzielanie się, robienie coś dla innych.
Czy miały pan jakieś przesłanie do młodych ludzi?
O tak. Pamiętajcie o tych, którzy byli przed wami. Myślcie o nich, o swoich dziadkach, o swoich pradziadkach, którzy często robili wszystko, żebyście wy mogli funkcjonować, żyć tak pięknie, normalnie, zwyczajnie, tak jak jest to dzisiaj, żebyście się cieszyli tym świętem.
Czym jest dla pana patriotyzm?
To trudno tak to określić. Na pewno jest to coś, co się powinno czuć w środku, nie tak na zewnątrz. Nie? Przywiązanie na pewno do ziemi, do regionu, w którym żyjemy.
No, jest to takie święto, które trzeba pamiętać i pielęgnować tradycję, naszą historię, bo jeżeli my zapomnimy, to po nas już ciężko będzie to wszystko nadrobić i pamiętać piękne tradycje, niepodległość i to, co nasz cały naród przeżył przez tyle, tyle lat.
Czym jest dla ciebie patriotyzm?
To jest takie święto dla nas i patriota to zawsze w nim uczestniczy.
Patriotyzm. Dużo powiedzieć, no ale to trzeba więcej wykazać, jak mówić.
To, co żeśmy przeżyli, wie pani, te nasze całe po wojnie kryzysowe teraz towarzystwo, co mamy, to jest bardzo dla nas ważne i my przeżywamy te chwile i te rocznice, które obchodzimy. Chcielibyśmy jak najwięcej przekazać W tej wiadomości naszej, nowemu pokoleniu, młodemu teraz.
Centralnym punktem uroczystości była msza święta w intencji ojczyzny. Następnie wystąpił chór Con Anima w koncercie pieśni patriotycznych. Na wesoło i tradycyjnie, tańcem, śpiewem, a nawet akrobatycznie. Tak żarska młodzież uczciła rocznicę odzyskania niepodległości. Postawili na happening. Żarski ekonomik uczcił rocznicę odzyskania niepodległości oryginalną Akademią Szkolną.
Klasa pierwsza LO przygotowała happening i wystawę, co wydaje się bardzo dobrym posunięciem, bo ta forma przekazu lepiej chyba trafia do młodego ucznia.
Uczniowie przebrali się za żołnierzy Józefa Piłsudskiego. Nie zabrakło i samego marszałka. W pięknie udekorowanej sali młodzi historycy zorganizowali nawet patriotyczne karaoke.
Ja tutaj się przebrałam za żołnierza, jednych z głównych tutaj pomocników Józefa Piłsudskiego.
Przygotowaliśmy happening, wystawę artystyczną, bo chcieliśmy przypomnieć naszym kolegom z naszej szkoły, czym jest ten dzień i dlaczego żyjemy w demokratycznym państwie.
No też chciałabym pokazać innym, jak dzień ten jest bardzo ważny.
W żarskim Ceramiku obchody Narodowego Święta Niepodległości były bardziej tradycyjne. Był uroczysty apel i pieśni patriotyczne w wykonaniu uczniów.
Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak być sprzed lat wspomnieć
Uczennice przygotowały występ z szarfami w kolorach flagi narodowej.
Dla nas, młodego pokolenia, jest istotna ta wolność, którą kiedyś inni nam wywalczyli. Należy pamiętać o tych, którzy doprowadzili, że możemy żyć i rozwijać swoje talenty w wolnym kraju.
Młodzież z żarskich szkół średnich walkę o niepodległość zna już tylko z podręczników. Cieszeniem się tą ważną datą w historii Polski udowadnia jednak, że słowa wolność, niepodległość i demokracja nie są dla nich pustymi pojęciami.
Historii uczą się od najmłodszych lat. Przedszkolaki z Żar wiedzą, czym jest ojczyzna i niepodległość.
Nisko się wszystkim kłaniamy, do wspólnej uroczystości zapraszamy. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Więc o przyszłość walczmy z połem, pod sztandarem z orłem białym, tylko pracą i nauką przysporzymy Polsce chwały. Nasza ojczyzna jest w pięknej mowie, nasza ojczyzna jest w każdym z nas. W książce, piosence i na budowie, w sercu Polaka, który ją zna.
W odświętnych strojach i z powagą w głosie żarskie dzieci z przedszkola numer 2 i 7 recytowały wiersze, śpiewały piosenki, tańczyły, a to wszystko, by uczcić rocznicę odzyskania niepodległości. Polonez był w przedszkolu numer 2, a Kujawiak w przedszkolu numer 7.
Nie mogło zabraknąć hymnu. Występy były na medal, ale i wiedza przedszkolaków zasługuje na nagrodę. Wszystkie chętnie odpowiadały na pytania, czym jest ojczyzna i święto niepodległości.
Ojczyzna to jest za naszych żołnierzów, to jest ojczyzna.
A niepodległość?
Niepodległość to jest to, że niepodległość jest to, że uczcimy to, że nasi ludzie wojskowi, że czcimy im, że o nich pamiętamy.
To jest takie święto, które świętujemy.
I co to jest to święto niepodległości?
102 lata wyginęli żołnierze.
Kto pomógł odzyskać niepodległość?
Józef Piłsudski.
Że on przyprowadził wojsko. I potem wojna wybuchła.
Wygrać.
Odzyskać Polskę.
Wolność.
Wszystkim przedszkolakom gratulujemy talentów, a nauczycielom i rodzicom wspaniałych pociech i przygotowania. Już w najbliższą środę piłkarki ręczne Żarskiego Sokoła w ramach Pucharu Polski zmierzą się z pierwszoligową drużyną KS Kobierzyce. Dziewczynom będzie można kibicować w hali gimnazjum nr 3.
Wylosowaliśmy czwarty zespół pierwszej ligi, to jest KPR Kobierzyce. Zespół Kobierzyce to jest dzielnica Wrocławia, oparty na zawodniczkach byłych ekstraligowych, mocny zespół. Ale skoro pokonaliśmy już raz ekstraligowy, czemu się nie pokusić i pokonać pierwszoligowy? Zobaczymy, no w środę o 18:00 zapraszam.
Tym razem tylko punkt. Żarski Promień zremisował w minioną sobotę z Kątami Wrocławskimi. Popisali się za to kibice. Kibice Żarskiego Promienia w minioną sobotę tuż przed meczem z Bystrzycą Kąty Wrocławskie przeprowadzili akcję pod nazwą Są psy, którym warto pomagać.
Nie jest to pierwsza inicjatywa z naszej strony dla schroniska, jest to druga akcja. Współpracujemy z wolontariuszami ze Stowarzyszenia APOR, którzy opiekują się tam psiakami w schronisku. No myślę, że nie jest to jakiś duży wkład, każda osoba jest nas tam niemało, jesteśmy jakoś tam niemałą grupką spotykającą się na stadionie i myślę, że jak tam każdy przyniesie puszkę czy paczkę karmy, no to jak widać mamy jeszcze ponad pół godziny do meczu i mamy już jeden bagażnik pełny. Do tego jeszcze troszeczkę kocyków i wszystkiego, a oprócz tego fajnie, że dużo osób podłącza się do tej akcji spoza środowiska kibicowskiego, rozpowszechniliśmy to troszeczkę na Facebooku i mamy fajne, fajne wiadomości. Codziennie ktoś tam podsyła, ktoś podwozi do firmy, ktoś podwozi do nas na treningi, no i się tego zbiera, także mam nadzieję, że zwierzaki będą na pewno zadowolone.
Fani Promienia udowodnili, że potrafią wspierać nie tylko swoją drużynę, to inne oblicze ruchu kibicowskiego.
Ludzie, dopóki jakoś bezpośrednio nie stykną się ze środowiskiem kibicowskim, nie poznają tych ludzi tak naprawdę, że tak powiem, z pierwszej ręki, to będą, wiadomo, uważać, że jesteśmy bandytami, kibolami, kimkolwiek innym. Owszem, ja się uważam, jestem kibolem, tak, ale jestem kibolem, który skończył studia, jestem kibolem, który potrafi pomóc zwierzakom, jestem kibolem, który tak jak widać ma jakiś tam gest, no to jest zwykły, nie wiem, gest człowieczeństwa.
Kibice po zakończeniu zbiórki przeszli na trybuny i dopingowali swój zespół, który zremisował 2-2 z rywalem z Kątów Wrocławskich.
Już za niecały tydzień wkroczymy w okres typowego przedzimia, który przyniesie mróz i pierwsze opady śniegu. Krajobrazy zabielą się, ale nie na krótko, bo prawdziwej zimy wciąż jeszcze nie widać. Paulina Zgarska zaprasza na prognozę pogody. Jutro słupek rtęci na termometrach w Żarach wskaże 9 stopni, natomiast w Gubinie i Szprotawie 10. Niestety na przejaśnienia nie ma co liczyć. W środę słońca i przejaśnień ma być nieco więcej, ale spodziewane jest też ochłodzenie. Temperatura nigdzie nie przekroczy 10 stopni, a nocami i o porankach będzie spadać do zera lub lekko poniżej. Pojawią się przymrozki. Biometr w przeważającej części kraju będzie niekorzystny. Meteopatom we znaki może dać się wysokie ciśnienie, wyniesie bowiem 1023 hektopaskala. We wtorek nie zapomnijmy złożyć życzeń Renacie i Witoldowi, w środę natomiast Liwii i Stanisławowi. Warto pomyśleć o zmianie opon na zimowe, ponieważ temperatura przez całą dobę będzie oscylować poniżej umownej granicy 7 stopni. Dziękuję za uwagę.
Kończą się wiadomości regionalne, kończy się długi świąteczny weekend. My mamy jednak dla Państwa jeszcze dwie propozycje na dzisiejszy wieczór. Już za chwilę w magazynie kulturalnym dzieci, młodzież i seniorzy z Żar w wyjątkowym koncercie pieśni patriotycznych, a w magazynie sportowym pospolite ruszenie w Zielonym Lesie, czyli Żaranie, którzy niepodległość postanowili uczcić biegiem. Gorąco zachęcam do pozostania z nami, życzę spokojnego, udanego wieczoru. Do zobaczenia w środę.